Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Mateusz Magdziarz, witam serdecznie w drugiej kawie. Moim i Państwa gościem dzisiaj będzie prezes Gwardii Opole, Janusz Maksym. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na początek pytanie, w jakich nastrojach Gwardia Opole przygotowuje się do nowego sezonu, bo wiem, że te przygotowania są już na dosyć zaawansowanym etapie.
Myślę, że w dobrych nastrojach. Atmosfera w zespole jest fajna. Wszyscy wpasowali się już w, w nowy układ trenersko-zawodniczy. Wszystko idzie zgodnie z planem. Wiadomo, że jeszcze trochę pracy zostało przed nami, ale też prawie miesiąc do, do pierwszego spotkania ligowego.
Jakaś rozterka za Superligą pozostała jeszcze w zespole, w sztabie szkoleniowym, w zarządzie.
Te, powiem, że myśmy już przełknęli tą żabę i trzeba iść do przodu, więc nie należy myśleć o tym, co było. Naszym celem jest powrót do Superligi, więc wszystkie nasze działania są skoncentrowane właśnie na tym, na tym celu.
Klub musiał przejść dosyć sporą zmianę, mam na myśli tą zmianę może nie tyle organizacyjną, bo tutaj obserwowałem, widziałem, że nie działo się tak dużo, jeśli chodzi o zarząd, o funkcjonowanie klubu. Dużo rzeczy pozostało na tak naprawdę superligowym poziomie, więc tutaj jakiejś zmiany jakościowej, jakiegoś skoku nie było w dół na pewno, ale przecież jest formowany nowy zespół z nowym trenerem, to proszę nam opowiedzieć troszeczkę, jakie idee, jakie argumenty, jakie przemyślenia stoją za tym, że to jest właśnie taki skład.
Sztab trenerski zatrudniliśmy na trzy lata z określonymi celami, także z tymi, które będą dla nas naczelne w, po powrocie do Superligi. Wiemy, że nie chcemy już po raz drugi z tej ligi spadać i dlatego też wszystkie nasze działania skoncentrowane są na tym, żeby długofalowo przez ten okres trzech lat zbudować bardzo mocny zespół. Zapłaciliśmy frycowe w, w zeszłym roku, w zeszłym sezonie i powtarzam, nie chcielibyśmy raz jeszcze tego przeżywać, w związku z tym zaplanowaliśmy całość na, na dłuższy okres, ale stopniowo coraz wyższy poziom, coraz lepsi zawodnicy.
Pytając o ten układ trenersko-zawodniczy, zacznę od trenera. Postawiliście na trenera, powiedziałbym, bardzo ambitnego i bardzo głodnego sukcesu.
Tak, to prawda. To jest trener, który, mam nadzieję, zagwarantuje nam te cele, które chcemy osiągnąć, ponieważ jemu bardzo zależy na tym, aby osiągnąć swój osobisty sukces w naszej drużynie.
A jeśli chodzi o zawodników, to tutaj widzę troszeczkę taką mieszankę doświadczenia z, też z młodą krwią, z młodymi wilkami i ze szkieletem zespołu, który pozostał po Superlidze. To chyba bezcenne doświadczenie, które zebrali ci chłopcy tutaj od nas z Opola.
To prawda, na dodatek tych zawodników, których mamy nowych, już zatrudniliśmy nowych, to też są zawodnicy mający doświadczenie w Superlidze, nie tylko polskiej.
No właśnie, jeśli chodzi o doświadczenie za granicą, to mam wrażenie, że Gwardia wyciągnęła pewną lekcję i tego zaciągu zagranicznego tutaj na pierwszą ligę nie widzieliśmy w takim wymiarze, jak to miało miejsce w Superlidze.
Zostali dwaj zawodnicy, Filip Stepanowicz i Nenad Zelic. Ci zawodnicy u nas zostali, gdyż sprawdzili się i mam nadzieję, że w, tym, w pierwszej lidze pomogą nam powrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej. Zatrudniliśmy także jednego zawodnika nowego, jest to Rok Simic, jest to bardzo doświadczony zawodnik. Grał w Lidze Mistrzów, grał w bardzo wielu znakomitych, znakomitych drużynach, zespołach. I on także jest zawodnikiem, który wie o tym, że przyszedł tutaj do nas może nie za duże pieniądze, natomiast po to, aby wrócić do Superligi i dać się poznać na rynku polskim.
To muszę zapytać o to, jak się rozmawia z zawodnikami na rynku polskim, a jak z tymi z rynków zagranicznych, powiem europejskich, może nawet światowych.
Jeżeli my mamy kontakty z menedżerami, z, także z zagranicy, a także polskimi menadżerami, którzy szukają nam zawodników odpowiednich i po doświadczeniach zeszłorocznych staramy się bardzo mocno analizować te propozycje. I dlatego też, i dlatego też wiemy, że to, co zostało nam zaproponowane, jest na pewno trafną, trafnym wyborem.
Budowanie silnego zespołu także na pierwszą ligę to oczywiście zadanie i wyzwanie finansowe. Ja obserwując Gwardię, tutaj chyba nie trzeba się bać o to zaplecze finansowe klubu, ono jest chyba dosyć stabilne.
Ja powiem tak, że ten budżet jest mniejszy niż w zeszłym roku i to powiedziałbym, że nawet znacznie mniejszy. Natomiast no, staraliśmy się wszystko ważyć i większość tego budżetu jest przeznaczona na premię za, za wejście do, do Superligi. Intensywnie szukamy, szukamy sponsorów, także wszystko, co robimy w tej chwili, to, co robi marketing, nastawione jest na znalezienie strategicznego sponsora, bo to dla nas jest rzeczą najważniejszą. Mamy nadzieję, że ten strategiczny sponsor się znajdzie i to zapewni nam stabilność finansową na długie lata, bo, bo, bo o to nam chodzi.
Nie chcemy, nie chcemy obudzić się bez pieniędzy po wejściu do, do Superligi i wszystkie nasze działania są te marketingowe i działania zarządu, jak i, jak i działu marketingu idą w tym kierunku, aby tego dużego, znaczącego, strategicznego sponsora zdobyć.
A jak zarząd klubu czuje atmosferę kibicowską wokół drużyny, wokół tego, co się działo w Superlidze, bo były mecze w Superlidze, a to najwyższa klasa rozgrywkowa i był to przecież okres, kiedy w Opolu była to jedyna najwyższa klasa rozgrywkowa sportowa, jeśli chodzi o sporty. Jak zarząd czuje atmosferę? Były mecze, gdzie były pełne trybuny, gdzie ludzie bawili się świetnie, ale były też takie, gdzie tych kibiców troszeczkę brakowało. Jak ich ściągnąć na pierwszą ligę?
Ja myślę, że oni na pierwszą ligę będą przychodzić. Zresztą cały klub kibica zadeklarował, że jest z drużyną, a jak gdyby oni są tą podstawą do tego, żeby, żeby tych ludzi ściągnąć. Poza tym, mimo zmniejszenia kosztów tych organizacyjnych, marketingowych, jeżeli chodzi o organizację samych spotkań ligowych, wszystko pozostaje na bardzo podobnym, na bardzo podobnym poziomie. Wiemy, że sukces, a możemy liczyć na to, że nasi chłopcy będą wygrywać. Chcemy, żeby wszystkie spotkania wygrali, ale większość na pewno przyciągnie kibiców. My wiemy, jak to było w, przed wejściem do, do, do Superligi, gdzie ta sala też była pełna i widownia była pełna i mieliśmy przedsmak tego, co się może dać w Superlidze. W Superlidze średnia nasza to jest tysiąc widzów, więc to nie jest tak źle. Przy sali, która, przy hali, która mieści na widowni tysiąc dwieście osób, to naprawdę ta średnia jest bardzo, bardzo wysoka i tu mówimy już o średniej ze wszystkich spotkań ligowych.
Wspomniał pan prezes o kibicach i o stowarzyszeniu, o ruchu kibicowskim zorganizowanym. To jest taka grupa, proszę państwa, która na Facebooku szaleje strasznie, to znaczy oni każdy news, każdą drobną informację o klubie analizują, dyskutują godzinami i z kilka pytań od nich, właściwie dwa pytania. Pierwsze takie to jest jedno z nadrzędnych, które się powtarza bardzo często. Gdzie jest Vlado Bozić?
Z Vlado Bożiczem rozwiązaliśmy kontrakt.
A to jest tak, że ten zawodnik nie spełnił oczekiwań, czy zadecydowały jakieś inne kwestie?
Po pierwsze, to jest zawodnik, który nie do końca spełnił nasze oczekiwania. Po drugie, zadecydowały inne kwestie. Natomiast ja tego nie chcę publicznie komentować dla dobra tego zawodnika, dla dobra klubu i dla dobra, dobry, dla dobrej atmosfery wokół drużyny.
To jeszcze drugie pytanie, panie prezesie. Niektórzy kibice piszą, że Gwardia zbudowała taki zespół na pierwszą ligę, że zagadką będzie, ile spotkań nie uda się wygrać, niż to, ile zespołów Gwardia zmiecie z parkietu. A to można powiedzieć trochę powtórka sprzed dwóch sezonów, bo wtedy powstał bardzo podobny zespół, to znaczy jak na pierwszą ligę delikatnie odstający tym poziomem sportowym.
Takie było nasze założenie, żeby taki zespół zbudować. Myślę, że to jest nawet zespół mocniejszy niż ten, który mieliśmy w dwa sezony temu. Ja się cieszę, że tak to jest odbierane, bo takie było, jak powtarzam, nasze założenie i myślę, że, że możemy się spodziewać wielu sukcesów, wielu wygranych meczy i wiele radości z, z tych sukcesów wśród kibiców.
Kiedy pierwszy gwizdek na parkiecie?
No dokładnie w połowie września, czyli trzynastego września w sobotę zapraszamy na pierwszy mecz Ostrowem.
Czekamy zatem na trzynastego września. Dziękuję serdecznie za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych drugich kaw.